Cześć, siemano, witajcie, z tej strony mister Adamo piętnaście, witam serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA. Jak widzicie na ekranie, składzik piękny i cudowny. Po ostatnim toty openingu troszeczkę się pozmieniało. No na pewno wiadomo, numer jeden Ginola bardzo fajnie tutaj wpadł do składu i super mi się nim gra. E, <clears throat> oraz zrobiłem e, S B C O Jairzinho. E, to są dwie nowe takie narybki, jeżeli chodzi o ofensywę. E, dodatkowo wróciłem do Dalota, mm, żeby trochę nim pograć, żeby troszeczkę odświeżyć też obronę, bo nadal nie czuję się dobrze w obronie. E, wleciał Van der Sar, ale myślę, że to nie było nic, co było mi potrzebne, ale tak po prostu, żeby coś się działo. E, do tego Campbell i Zambrotta przeleciał z prawej na lewą stronę, bo on tak sobie może latać z jednej na drugą, więc <clears throat> zamiast Tomoriego bawię się trochę Campbellem. Zobaczymy. <clears throat> Ostatnio trzy cztery mecze zagrał i całkiem spoko mi się nim grało. Nie gorzej niż Tomori, no nie wiem czy lepiej, bo ciężko mi to ocenić, ale całkiem spoko mi się grało w obronie i trochę tych meczy się wygrało. A na sam start dzisiejszego odcinka paczuszka dla widza, czyli paczka Ultimate, gruba paczka za mecze FUT Champions, bo zrobiłem ich dwieście.
Ile?
I w tym mamy gruby walkout, bo idzie w lewą stronę i to będzie Modric pewnie. Lubię to. Zawsze osiemdziesiąt ósemka jest mile widziana, więc bardzo mnie to cieszy. Dlatego też jeszcze Milinkovic. Dobrze, dobrze. Jota, Anderson, Taliszka. Szkoda, że, nie, że Ronaldo już nie jest tym. Byłoby o wiele ciekawiej. Trippier, Hradecki, dużo duplikatów, więc będę się miał czym bawić. No a my mamy dwanaście sześć, jeżeli chodzi o FUT Champions i zostały nam ostatnie dwa mecze, więc trzeba mocno grać i odbierać nagrody. O, szpakulowe.
Zapisze się na długo w pamięci.
Oby szpakulowe dało wygrać.
Wszyscy o tym liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem.
Ter Stegen w bramce.
Witamy Państwa gorąco.
No nie jest to jakiś mega wykwintny skład, więc jest szansa ugrać to trzynaste zwycięstwo.
Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny.
GINOLA bardzo szybko chciał już zabrać Luizowi piłkę.
Do oglądania takich meczów służą właśnie urlopy na żądanie.
No, oby udało się.
Oto naprawdę wspaniały mecz. Naprawdę spodziewam. Vinicius Junior.
Za szybko mi wszedł.
Bramka! Świetnie!
Dobra, Jairzinho, Jairzinho i karny.
Podanie do Jairzinho. Dobrze, tak jest. Sędzia wskazuje na wapno.
Kehrer nie trafił.
Będą zatem mieli okazję, by z jedenastu metrów wyrównać stan meczu.
No to zobaczymy, czy trafi Zizou.
Bardzo ważny moment. Sędzia podjęła teraz nieoczywistą decyzję.
Zizou trafi, czy nie trafi?
Wskazała na jedenasty metr, ale uznała, że nie... Tak jest!
Zizou się nie myli.
Trafiony i zatopiony.
jeden jeden.
Hmm.
Dalej są przy piłce, nie ma więc gwizdka, korzyść.
Ale teraz od niego W.
Piłka do Gowu.
Jairzinho! Obok bramki, szkoda.
No, ładne było to uderzenie teraz.
<clears throat>
Szkoda. To Jairzinho.
By kurna, tak, takie jaja wyszły, to jest hit.
Podanie do Kroosa. Znowu mają piłkę.
O!
Co tu się właśnie wydarzyło?
Czyżby kolega chce oddać wina? No bo takie rzeczy to rzadko się robi. Szacun, dziękuję Szpaku, pozdrawiam serdecznie kolegę, bo to było dziwne z jednej strony, ale z drugiej strony bardzo miłe, bo już miałem trzy przypadki w tym y, tygodniu takie, że po prostu wychodzili mi przy remisie i to takim nie zero zero, tylko dwa dwa trzy trzy, co nie, więc yy, dziękuję i pozdrawiam serdecznie kolegę Szpaka. Bardzo miło, bardzo miło. Dokładnie szpakulowe, wszystko się zgadza. A nie, przepraszam, to Mikołaj od tak. Szpaku to nazwa no, oczywiście klubu. Więc pozdrowienia dla Mikołaja tutaj bardzo mocno. Dzięki serdeczne i lecimy dalej. Ostatni mecz nam został.
Witamy wszystkich Państwa.
Puh. Ten ostatni mecz w tym FUT Champions trzynaście sześć dokładnie i <clears throat> pytanie.
Późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego.
trzynaście siedem, tak jak w tamtym tygodniu, czy jednak czternaście sześć, jak w pierwszym tygodniu FIFA, bo od pierwszego tygodnia FIFA nie wbiłem już czternaście sześć, albo nie miałem czasu, albo po prostu nie szło tak jakbym chciał, więc zobaczymy, jak będzie w tym ostatnim meczu dzisiaj.
Z przyjemnością skomentujemy dla Państwa ostatnie spotkanie finałów mistrzostw. Zespół Football Friends kontra City. Idzie im naprawdę dobrze i nie widzę powodu, dla którego dziś w ostatnim meczu. Do bramki blisko. Dawid Ginola. Dobrze teraz broni, brawo. Do bramki blisko. Szansa! Mogą zaraz prowadzić.
Gwu, to było dziwne i na spokojnie bronię Ders.
Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Grę. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja.
Ku podajesz, ja pier...
Jairzinho może strzelić. Jest, jest pierwsza w tym meczu bramka!
Brak mi słów niekiedy.
Nie, co tu się stało? Strata. Mija go sprytnym złomem.
Mm.
Teraz stworzył sobie szansę, uwaga!
Masakra.
Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu.
Chyba będziemy mieli jednak trzynaście siedem.
Koniec złudzeń, koniec marzeń, koniec myślenia o czymkolwiek. Szkoda.
Podanie do Jairzinho. Podanie zwrotne, znowu przy piłce jest Zidane. Pewna, spokojna interwencja Edersona. João Cancelo ma piłkę. Czy zdecyduje się teraz na strzał?
Uuu. Uuu, jak wszedł.
I tak, gol! A więc Vinicius. Znakomicie zachował się w obronie.
Ja pier...
Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na jedenasty metr.
Dalot. Jesteś udanym chłopakiem.
Nabiega na piłkę Payet. Wyczuł teraz strzelca bramkarz. Broni.
Chociaż to.
Do jakiejś reakcji. Uwaga, ma szansę!
W końcu Buchanan.
Gol, proszę Państwa! Mamy tutaj gola!
Trochę późno, ale
A więc mamy trzy do jednego.
lepiej późno niż wcale.
Ładne minięcie, może być groźnie. Piłka trafia do Mascherano. Jairzinho ma szansę. Gol! Gol! Trzy. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo.
Cyk. Dembele. I myślałem, że jeszcze coś strzelę, ale <laughs> nawet mi się zrymowało.
Koniec tego spotkania. Dzisiaj przegrywają, choć przegrali finałów mistrzowskich prezentowali równą, wysoką.
Ale niestety kończymy ten cudowny FUT Champions, które miało być tylko do jedenastu, a zrobiło się do trzynastu, więc to i tak e, nieźle. trzynaście siedem. Ostatni, no nieudany mecz, ale no nie zawsze trzeba mieć te wszystkie mecze udane. Szkoda, brakło punkta, no ale to przeważnie jest tak. E, ale myślę, że dobijemy te czternaście jeszcze nie raz. E, jak na razie sprawdźmy, co w ogóle dostaniemy za te no, nawet ładne trzynaście siedem. Najpierw od rzadkich. Co w tych rzadkich? Ostatnio była bieda i teraz też jest bieda, bo osiemdziesiąt cztery z tych pików to jest najgorsze, co może być i mamy Gundogana, więc jeżeli chodzi o piki, to mamy masakrę. Zobaczymy, co za czerwone dostaniemy. Mamy, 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 mamy Traoré i to go Traoré na pewno wykorzystamy sobie tutaj. Ja bym sprawdził, czy tego Traoré na prawej obronie. On jest z Francji? Z francuskiej, przepraszam, może tak bardziej powiem. Już widzę wysoko overallik kolejny. Podoba mi się Thiago Silva, czerwony, kolejny na przepałkę, dobrze. I ostatni jest Joselu, czyli całkiem spoko piki za FUT Champions, bo to są dość jedne z najwyższych ocenionych chyba. E, jednej chyba karty mi tutaj w tej osiemdziesiąt osiem brakuje, bo chyba były dwie osiemdziesiąt osiem, więc całkiem spoko. Szkoda mi tylko, że te piki tutaj tak biednie zawsze mi e, idą. E, I w sklepie czekają e, na nas paczuszki w stylu e, Tot w obrońcu. Tu trzeba pilnować, żebym na e, toty tego nie wywalił. Jedna ultimate już dzisiaj była, no to może drugą ultimate damy. No nie wiem, czy przebije tamtą ultimate, chociaż chcę, ale to będzie Alaba. Alaba osiemdziesiąt sześć, spoko. Nie wiem, jak cenowo on wychodzi, ale nie wychodzi cenowo. Mamy też Informika, mamy Hazarda, Gabriela, a cała reszta w dół, bo no Boże, ile duplikatów. A zobaczymy paczkę T O T Premium. Tak inaczej niż zawsze. E, idzie w tą stronę, już przewijam nawet Pukki. Jak już Finlandia, to tylko ino Pukki. E, ten Galeno. Kto to jest? No dobra, no ale koledzy wszyscy idą w dół, bo za nich się nic więcej nie dostanie, więc stylowe trzydzieści tysięcy jak zawsze. Ostatnia paczka nam zostaje w tym momencie za FUT Champions. E, mamy Informa i to mamy World... O nie, World Pros jednak. Aj, Markus! Markusik, a że nie założyłem dzisiaj koszulki Manchesteru. Chciałem go zobaczyć, co on potrafi. No i zobaczymy. Markusik, Rashfordzik, witam serdecznie. E, bardzo miło z twojej strony.
Hmm, czy ty w ogóle będziesz coś kosztował? O Jezu, jak zacząłem pół miliona, to już mi się ciepło zrobiło. No ale kolega, coś, coś nie coś kosztuje. Takie sto tysięcy myślę, że powinniśmy za niego wyrwać. E, osobiście e, chciałbym go przetestować, tylko nie mam gdzie. E, jednak, e, ale tak to jeszcze Rodri do tego. Spoko karty. E, cała reszta oczywiście Quicksell, ale dobrze. Chciałem Rashforda, mam Rashforda. Znaczy, chciałem z tej drużyny tygodnia przetestować tylko Rashforda i się udało, więc zobaczymy, zobaczymy, jak on w ogóle tu wygląda. pięć na trzy. Średnia niska? Napastnikiem też może być. O, proszę bardzo. L P, napastnik L S, no troszeczkę mu tych e, pozycji tutaj nawalili, więc e, chętnie można by było e, go sprawdzić. E, Jeżeli Wam się oczywiście odcineczek podoba, pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapeczce w górę, pamiętajcie o dzwoneczku, o tym zaznaczeniu wszystkiego, co się da, żeby Was informa- informowało na tym kanale, no bo jednak rośniemy w sile dopiero, więc oby, oby jak najwięcej nas tutaj było. Ja Wam serdecznie dziękuję i oby kolejny tydzień, teraz ten tydzień toty był jak najlepszy również dla Was. Na razie, pa, pa.